Jestem w porcie. Dzisiaj jest 8 lipca. Tutaj jest taki fort, na Wyspie Solnej jesteśmy. Tu widać, jest port jachtowy. Też widać marinę. Bardzo ładne to jest. Port drzewny tam jest w oddali. A tu teraz będziemy szli. Jest taka, nazywa się Reduta Morast. I będziemy do niej wchodzić. To jest wycieczka z przewodnikiem. Jest tutaj grupa. No i wchodzimy do tego.